Dzień dobry. Mamy już dzięki Bogu sobotę. Dzień, który jest chyba trochę dla większości z nas luźniejszy, więc bardzo serdecznie chcę Was powitać i zagościć w Waszych domach, komputerach i komóreczkach i podzielić się tym, co dzisiaj jest w Ewangelii. Kontynuujemy Łukasza. Dzisiaj jest fragment bardzo znany o tym, że trzeba budować dom na skale. Wiemy dobrze, że tą skałą jest ostatecznie Chrystus, bo On jest tym, który jest położony pod wszystkim, jest naszym fundamentem. Pierwsza rzecz, która mnie jakoś dotknęła, kiedy sobie czytałem ten tekst i o nim myślałem, a przyznaję się, że myślałem o nim w makro, kiedy robiłem zakupy dla wspólnoty, to tam jest takie zdanie, że Pan Jezus mówi, kiedy przyjdą burze. Jezus nie mówi, czy przyjdą burze, czyli nie rozważa takiego scenariusza, w którym burze nie przychodzą, tylko Jezus jakby odwołuje się do czasu, kiedy przyjdą. Czyli zakłada, że te burze po prostu będą. No i myślę, że każdy z nas, patrząc na historię swojego życia, nie czuje się tu wyjątkowy czy wyjątkowa, bo wszyscy doświadczamy burz, bo wszyscy doświadczamy tego, że przychodzą takie momenty, w których wydaje się, że te grzmoty, ta wichura, ta ulewa, to wszystko jest tak straszne i tak wielkie, że nas to po prostu pokona. Czyli różne kryzysy, różne doświadczenia, różne sytuacje, w których czujemy się, nie wiem, zdradzeni, my zdradzamy, kiedy doświadczamy zła, które ktoś robi, albo my robimy jakieś zło i potem patrzymy na skutki naszego działania, czyli te wszystkie sytuacje, w których po prostu jest źle, jest niebezpiecznie, jest niekomfortowo, jest niefajnie. I tak sobie myślę, że to jest oczywista nauka, to znaczy to każdy wie, nie trzeba do tego mieć wiary w Boga, żeby to wiedzieć. Ale to, do czego mnie jakby odsyła chrześcijaństwo, to na marginesie tej myśli, to warto znowu sobie przypomnieć, że skoro chrześcijaństwo stawia na czułość, na delikatność, czyli na miłość, mówiąc inaczej, która się wyraża w tych postawach, to warto zauważyć taką prostą rzecz, która nie jest taka oczywista w naszej codzienności, przynajmniej nie dla wszystkich, że skoro wszyscy doświadczamy różnych burz, to w imię tej miłości, tej delikatności, tej czułości warto uważać i być uważnym na to, żeby czyjejś burzy, czyli kogoś innego, nie ignorować. Żeby nie pozwalać sobie na takie sytuacje, które bardzo często się w nas pojawiają, Na przykład w nas, mówię w sensie choćby w mediach społecznościowych, kiedy ktoś dzieli się czymś osobistym, właśnie jakąś burzą w swoim życiu, to znajdują się zawsze osoby, które to albo relatywizują, albo porównują do swojego doświadczenia i mówią, że to jest błahostka, słuchaj, mnie spotkało coś o wiele gorszego. Warto sobie w takich momentach, kiedy słyszymy, czy to wprost ktoś nam mówi, albo czytamy, albo oglądamy o czymś takim u innych, przypomnieć bardzo prostą rzecz, że każdy z nas i każda z nas, z was jest kimś innym, że mamy różne wrażliwości, że mamy różne doświadczenia, jesteśmy w bardzo różnym wieku i każdy człowiek, od najmniejszego człowieka, od dziecka aż do najstarszego człowieka, ma prawo do tego, żeby przeżywać swoje burze w swoim, że tak powiem, swojej skali, to znaczy przy swojej wrażliwości, przy całym tym bagażu, który niesie swojego życia, przy doświadczeniu pozytywnych i negatywnych rzeczy, każdy z nas jest inny. I myślę, że warto, żebyśmy właśnie nie bagatelizowali i nie relatywizowali czyjegoś problemu, czyjejś burzy, bo to nikomu nie pomaga, a ten, kto przeżywa aktualnie tę burzę, jeszcze bardziej się zamyka, jeszcze bardziej czuje się odrzucony i w jeszcze większej burzy. To tak na marginesie tego, że burze przychodzą i są i będą zawsze obecne w naszym życiu. Jaką Jezus daje receptę na te nasze życiowe burze? No, pokazuje to na obrazie budowanego domu, który można wybudować na piasku, czyli na czymś bardzo nietrwałym, albo na fundamencie, którym jest on, czyli skała, żeby mieć solidną skałę. I znowu, jak sobie to czytałem i się wczytywałem w to, to jakby wyczytałem bardzo oczywistą rzecz. Żaden fundament pod żadnym najsilniejszym zamkiem i domem nie sprawia, że burzy nie ma. Fundamenty nie służą temu, żeby burz nie było w naszym życiu. Fundamenty służą temu, żeby ten dom się ostał. To łatwo przełożyć też na naszą wiarę, na naszą pobożność, na naszą modlitwę, życie duchowe. Zobaczcie, skoro Jezus jest fundamentem, czy ma być fundamentem w moim życiu, to fundament nie służy temu, jeszcze raz to powtórzę, żeby burz, wiatrów, kryzysów nie było w moim życiu. Fundament ma mi pomóc przetrwać te wszystkie burze. I oczywiście, że Bóg to nie jest wprost jakiś fundament, a więc łączy nas relacja miłości, łączy nas relacja, no, więź, która jest oparta na miłości, więc oczywiście, że ja mogę prosić Boga w takich trudnych momentach, żeby coś ode mnie zabrał, Ale wracać warto do tego, co pokazał nam Jezus w Ogrójcu, że Jezus z jednej strony modli się o to, żeby, jeśli to możliwe, ten kielich go ominął, a z drugiej strony go przyjmuje. Ale przyjmuje, opierając się na fundamencie, którym jest Ojciec. Tam jest nawet w Ogrójcu taka wymowna scena, kiedy on się modli oparty o skałę, o jakiś kamień. Jakby warto do tego wracać, że wiara w Boga, chrześcijaństwo, ono nie daje mi życia, w którym nie ma burz. Że się pomodlę i minie kryzys, pominą burze, nie wiem, problemy się rozwiążą i tak dalej. No nie, one zostają. Ale to, co mi daje chrześcijaństwo, czy to, co ma nam dawać chrześcijaństwo i czego nas uczy Jezus w tym fragmencie, no to jest kwestia tego, że jest obecny, że Jego obecność pomaga mi przetrwać to, co jest moją burzą. Znaczy moją burzą w moim życiu bardziej, o to chodzi. Mowa tam jest też w tym fragmencie o skarbcu serca. No, skarbiec to jest takie miejsce, gdzie chowamy najcenniejsze rzeczy. Chowamy rzeczy, których nie chcemy, żeby ktoś nam ukradł, żeby nam ktoś wydarł, albo rzeczy, które chcemy schować przed innymi, przed ich ciekawością. I teraz warto sobie tutaj wrócić w życiu duchowym do bardzo ważnej kwestii. Ja też o tym często mówię w oparciu o świętego Ignacego, o jego wizję życia duchowego, mianowicie do pamięci. Że to serce, ten skarbiec to jest nasza pamięć. Warto pamiętać, zapamiętywać moje osobiste doświadczenia Pana Boga w swoim życiu. Nie po to, żeby rozpamiętywać i się rozckliwiać, jak to kiedyś było pięknie, albo się porównywać z dzisiejszymi czasami do tamtych i wystawiać sobie negatywne oceny, ale chodzi o to, żeby pamiętać o tym, żeby w momentach właśnie kryzysu wyciągać swoje doświadczenia, no i z nich wyciągać jakieś wnioski, jakąś naukę, czegoś się uczyć, jakby pamiętać o tym wszystkim, czego doświadczyłem dobrego, po to, żeby w momencie kolejnej burzy, kolejnego kryzysu ten dom się ostał. One są, te skarby, ta pamięć jest po to też ważna, że zobaczcie, że z każdą kolejną burzą, z każdym kolejnym kryzysem, nie wiem, czy jesteśmy mocniejsi, tu jest różnie, ale na pewno jesteśmy przynajmniej w teorii mądrzejsi.
I tak jak sobie przypomnijmy jakieś pierwsze poważne kryzysy, które pamiętamy w naszym życiu, przypomnijcie sobie, jak wtedy byliśmy przestraszeni, jak wtedy byliśmy zestresowani, spięci, a jak pewne rzeczy się powtarzają w naszym życiu cyklicznie, tym łatwiej jest nam zachować spokój, zachować siebie, nie iść po bandzie, czyli być człowiekiem, który właśnie wydobywa ze skarbca swojego serca no tamte doświadczenia. I ostatnia rzecz, która jest w tej Ewangelii dla mnie ważna i cenna, o której ja też bardzo często mówię, no to jest kwestia owoców. Tak? Dobre drzewo wydaje dobre owoce. Bardzo wielu ludzi pyta siebie, jak ocenić swoją wiarę, albo ocenia siebie bardzo krytycznie, wystawiając sobie bardzo negatywne oceny swojej wiary. Zamiast sięgnąć do tego bardzo biblijnego, jezusowego kryterium, jakim jest owoce, jakim są owoce. Czyli nie chodzi w chrześcijaństwie o to, żeby oceniać swoją modlitwę, swoją pobożność albo swoje skupienie na modlitwie, bo mamy różne charaktery. Dzisiaj psychologia nam pomaga też dobrze siebie zdiagnozować i innych. A te diagnozy nie są po to, żeby sobie dowalać, tylko żeby siebie bardziej rozumieć. I wiemy już dzisiaj, że są osoby, które na przykład nie potrafią się długo skupić. Wiemy już dzisiaj, że są osoby, które się rozpraszają bardzo, bardzo małymi bodźcami. Nie potrzeba im zbyt wiele, żeby się właśnie rozproszyć. A więc biorę to wszystko pod uwagę i nie oceniam siebie, tylko siebie rozumiem, tak? I znając siebie, mogę dostosować też do siebie swoją duchowość, to jak się będę modlił, sposoby modlitwy i tak dalej. Ale to, co jest kryterium tego, czy ja idę za Jezusem, czy ja jestem chrześcijaninem, czyli Jego uczniem, to są owoce. Czyli czy z mojego serca wypływa dobro. Najpierw w myślach, potem w decyzjach, a potem w działaniu. A więc na to patrzmy. Na ile potrafimy działać dobro, na ile potrafimy, na miarę swoich możliwości oczywiście, bo to znowu jest bardzo subiektywna ocena. Ktoś może przyjść z zewnątrz, powiedzieć, no tak, ty dałeś 10 zł, ja dałem milion, to ja jestem większym dobrem. No nie, bo ty wiesz, ile cię ta dyszka kosztowała. A więc patrzmy na owoce, a nie na to, co jest w jakichś naszych ideałach, co byśmy chcieli, żeby było w naszym życiu duchowym, w naszej wierze, bo wtedy zawsze będziemy siebie negatywnie oceniać, a to jest bez sensu. To totalnie nie buduje relacji z Bogiem, to tylko sprawia, że człowiek się jeszcze bardziej czuje jakoś pognębiony.
A więc te kilka takich praktycznych rzeczy, które z tej Ewangelii wyciągam, dzielę się nimi z Wami. Możecie też się podzielić i bardzo Was do tego zachęcam w komentarzach, jak Wy to widzicie, jak Wy rozumiecie ten tekst. Bardzo Wam dziękuję w ogóle za to, że się dzielicie, że piszecie i na fejsie, i na YouTubie w komentarzach właśnie o tym, jak przeżywacie sami Słowo Boże. I to jest fajne. Ja to bardzo lubię, kiedy sobie czytam, zapamiętuję niektóre rzeczy, nawet sobie zapisuję i wiem, że czasami do nich wracam, kiedy się z Wami dzielę, a więc w tym, co mówię, też jest jakaś cząstka tego, co Wy piszecie, więc bardzo Wam za to dziękuję. Taki mamy sobie mały krąg biblijny. Bardzo dziękuję też moim patronkom i patronom, mojej ekipie Supiego. Bardzo Wam dziękuję za Wasze wsparcie, za to, że jesteście i wspieracie kanał. Do zobaczenia już w niedzielę. Jeśli tylko Bóg da nam kolejny dzień życia, no to się zobaczymy. Trzymajcie się.